Siemano, siemano, jesteśmy na skateparku, jednak dzisiaj nie będziemy robić żadnych sztuczek na rowerach czy deskach, a będziemy się bawić tą oto maszynką. Slim Jim, prosto na skateparku ze Stargardu. Kto wie, o co chodzi, zostawiajcie komentarze.
Jak to się mówi, bardzo dobra rota.
Jakby ktoś pytał i śmieszkował w komentarzach, to nie, nie posikałem się, tylko oblałem się wodą niestety przed chwilą, dosłownie na sekundy przed nagraniami, także cóż. Nie wiem, ja tego nie widzę, a wy?
Ja nie. Nie widzę tego.
Szanse dwa na dziesięć.
Na hulajnodze. Dawaj bokiem to!
Normalnie, dawaj. Idzie największy kaskader tego skateparku. Siemano, Marcelek. Jak ktoś po prostu nie jest w stanie wykonać jakiejś misji, to dzwonimy po tego człowieka. Zobaczcie, poprawił czapkę, szybką czapkę. <laughs> Marcel, dasz radę? Jak to widzisz?
Morda nie szklanka taką mogę, nie?
On się nawet nie przymierzy, zjedzie od razu, pan.
Trzeba... Trzeba boosta, to jest ten. Weź go tam popchnij.
Nie, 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 nie.
Nie? Bez boosta?
Weź się puść, niech samo zjedzie najpierw.
<laughs> Mówiłem wam, że to jest kaskader. <laughs> Dobra, wydaje mi się, że tu już nic grubszego nie będzie i śmiało możemy iść tutaj na struga na górkę, nie?
Jest trója, jest trója, dobrze, lecimy dalej. trzysta sześćdziesiąt.
Ale ładnie dociągnięta była.
Dobrze, dobrze.
Trzeba kółko trochę poprawić, bo już.
Kółko ucieka nam?
No.
Szybki serwis? No to dawaj tutaj, czekaj, nie.
Negatyw się robi.
Pyk. Wszystko wiesz, tak jak jest, tak ma być, żeby lepsze drifty były. O, uj.
Ło.
Uj. Lekko cięcie.
Ło.
Jeszcze raz.
Ty, bo trochę luz tu jest.
O. Teraz git. Teraz git. Dobra, robimy teraz jak najdłuższy drifcik. Marcel mnie zboostuje i pociśniemy długiego slajda. Cholera.
Ale wali.
Minimalnie. Ale daję spaloną gumą.
Paloną P C V-ką chyba.
Ja, no dlaczego to nie wyszło? Fejki! Fejki robimy!
Odwiń. Odwiń.
E, jakieś déjà vu? Tutaj starzy fani z YouTube'a będą kojarzyć, jak się robiło challenge na struga fejki. Ty, ale ja jadę coraz szybciej.
Ty.
Co jest grane? O, shit! I winął.
Jest trójka.
O, fuck.
Wow! <laughs> Jaki trickshot! Pan dalej leci.
Wow! Co to było, ty?
Wow. Koło mu wypadło, jeszcze się turlało po ulicy.
Widzieliście tego pizdę walla, nie? Normalnie tarłem chyba o krawężnik.
<laughs> Łyse koło.
Ale dobrze było. Uuu, dzięki, dobry buścik był, morda.
Za dobry.
Yo!
Za dobry był.
Ja pierdziu, co to było? No powiem wam, widzowie, zgrzałem się, zgrzałem się. Tu jechałem do... No tarłem kołem o krawężnik, nie? A ten krawężnik jest ostry, ostry na maksa.
O, ale ja teraz nie mogę.
Ja po prostu jechałem przy nim i mówię, no cóż, albo będzie wysiadka, albo nie, nie? Zagryzłem zęby, jakoś to przycisnąłem, ale... Ja pierdziu, to było szaleństwo. Jakoś na początku mnie mocno zniosło w stronę krawężnika. Troszeczkę za mocno niż planowaliśmy, ale dzięki temu wyszedł legitny drifcik, nie? Marcelek tutaj serwisuje trajkę, ponieważ musieliśmy zmienić spota. Policja nas przegoniła, niestety już nie nagrywałem, a w sumie to i dobrze, bo e, okazali się w porządku. Śmiesznie, bo powiedzieli nam, e, włączyli bomby, podjechali do pasów i powiedzieli, my oczywiście nie jeździliśmy, staliśmy w chodniku, jak gdyby nigdy nic oczywiście. <laughs> Oni powiedzieli, że ktoś nas przykonfidencił i dostali zgłoszenie, także rozeszliśmy się pokojowo i no, już nie robiliśmy trzody. Wydaje mi się, że materiału zebraliśmy dotychczas, dotychczas naprawdę fajnie, także tam wystarczy na to miejsce. Zmieniliśmy górkę. Niestety ta górka na ulicy Limanowskiego w Stargardzie jest dość płaska, jak widzicie, więc no nie wiem, co z tego wyjdzie, zobaczymy zaraz.
Jesteśmy na Chrobrego, czyli już ostatnia miejscówka z dzisiejszego wypadu. No, Marcelek pompuje koło. E, koła to są takie e, opony dętkowe dedykowane do taczki. Na nie są rurki P C V i dlatego musimy mieć utrzymane ciśnienie, aby po prostu nie zsuwały się te rurki w trakcie driftowania. Jakby ktoś był zainteresowany, chciał zobaczyć, jak powstawał ten driftowóz, jak budowaliśmy trajkę, to możecie obejrzeć stare filmy. Teraz wam się odcinek wyświetli. E, zobaczcie sobie, jak właśnie to budowaliśmy, jak to wszystko powstawało. Jest bezpieczna ewakuacja. Brawo! Co? Co to było? Ja musiałem hamować jedną ręką wszystko ten.
Nagrałeś to?
Jo, o, ty. Kurtka cała? Weź się pokaż. Co się stało?
Miałem ustawione tak nogi, tak jedna w dół.
No.
I skręciłem i po prostu wciąłem nogę.
A, i sklinowało.
Przeleciałem, nie? Na bok.
Dobra, wirujemy, stary, bo to już jest przypiks, nie?
No, to, to już jest przypał.
Wow. Oczywiście nie róbcie tak jak Marcel, to jest bardzo nieodpowiedzialne, bez kasku. On na skateparku zawsze w kasku, nie?
No, oczywiście.
Może nie zawsze, ale no, jak jeździ, jak przychodzi ze swoim sprzętem, to zawsze w kasku go kojarzę, nie?
Bezpieczeństwo przede wszystkim.
On ma to do siebie, że często brał od różnych ludzi różne sprzęty, hulajnogi i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy wiadomo, no nie miał swojego kasku, ale wy zawsze jak ćwiczycie, robicie jakieś szalone akcje, tylko w kasku. Sprzęcik już schowany, odpoczywa. Dziękuję bardzo kamerzyście za pomoc. Krzychu jak zwykle mobilny, sprawny i gotowy do akcji.
Mobilny. No.
Marcelek, wiadomo, nasz najlepszy stuntman.
<laughs> Wydaje mi się, że będzie naprawdę dobry, dobry odcinek. E, koniecznie musicie za to zostawić łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, co wam się najbardziej podobało i dajcie znać, czy chcecie więcej takich odcinków, bo no niestety u nas w Stargardzie już nie ma więcej takich fajnych miejsc, e, ale może wy wiecie o takich miejscówkach, jakichś górkach w okolicach Stargardu, nie wiem, może w Szczecinie coś jest, mieszkacie tam, dajcie znać, napiszcie w komentarzach, my pojedziemy i sprawdzimy to i na pewno zrobimy jeszcze lepszy materiał. Pozdro!
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.